Siemano kolano, z tej strony GranieNaEkranie i witam Was w kolejnym odcinku z serii uzupełniania albumu TOPPS. W dzisiejszym odcinku uzupełniamy kolejne dwie kategorie, czyli Trophy, Triumph i Heritage. Widzę, że nie wziąłem Heritage, także muszę to teraz zrobić. Ym, <laughs> Pierwsza paczka i druga paczka. <clears throat> No i co? Zaczynamy od Trophy Triumph. Bardzo mało kart. Miejmy nadzieję, że uda nam się zrobić kolejną super stronę. A pierwszym piłkarzem jest Erling Haaland. Haalanda mamy. Kolejną kartą jest Steven Gerrard, który jest z tej strony. Potem Fernando Torres. Następnie Marcus Rashford, <coughs> którego nie mamy. Vinicius Junior, którego też nie mamy. Lionel Messi, którego mamy. Eee, potem jest Manuel Neuer, Zanetti i ostatnią kartą jest Kaka. Także dwa braki. Tak to wygląda. Tutaj dwa. I teraz lecimy z Heritage. Z Heritage jest szansa na mm, pełne dwie strony, ale nie wiadomo. Ponieważ no, pewnie się przydarzy brak jakiejś karty. Zaczynamy od Rico Lewisa. Bardzo dużo tych kart jest, także dużo szukania. Ale Rico Lewisa mamy. Także zaczynamy dobrze. Potem Kai Havertz, którego też widziałem. Jest. Yy, kolejną kartą, uwaga, uwaga, jest Harvey Elliott. <coughs> Ale mnie ta choroba atakuje. Harvey Elliott tutaj jest. <coughs> Potem mamy Udogiego. O, od razu jest. Jak na razie lecimy perfekcyjnie.
Potem mamy Levi Colwill. Tu możemy go nie mieć. Niestety. I uwaga, uwaga. Nie mamy Colwilla, niestety. Shaqiri. Shaqiri mamy. Potem Fermin Lopez. Chyba też nie mamy. Nie mamy. Eee, Arda Güler też nie. No. Eee, Barcola też nie. Lukeba. Czyli co, nie mamy? Raz, dwa, trzy. Teraz tu Lukeba. Czy mamy Lukebę? Ogromne braki. Lukeba też nie mamy. Czyli Enzo Milot dopiero łamie tą złą pasę. Milot. Ale my nie ma... A mamy Milota, mamy. E, potem <coughs> Karim Adeyemi, którego nie mamy. Klasyczek. Robimy cięcie na chwilę. E, wracamy i Karim Adeyemi również nie, nie jest z naszej kolekcji, ale Adam Hlozek czy jest? No bardzo dużo braków. Nie mamy. Mafistel jest, czyli dopiero tu. Gdzie ty jesteś? Mamy cię. Super. Hanko jest. Bakayoko jest. Dobrze myślę. Eee, João Mario też jest. Gonzalo Inacio też jest, jeżeli się nie mylę. Co? No jest. Eee, Barenczeka też jest. I tu trzy strony aż na te Heritage idą, także naprawdę bardzo dużo tych kart jest. Eee, Ben Rahma jest.
Kolejną kartą jest, uwaga, uwaga, Camarada. Nie mamy. Isaksen jest. Mm, Fabian jest. Scalvini nie ma. Palma jest. Tylko się zastanawiam, czy ja to dobrze włożyłem, bo tu mamy jaki numer? Nie widzę. czterysta sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery. Eee, no to by wychodziło. Po bardzo długim myśleniu yy, odkryłem błąd. Po prostu źle były karty włożone numerowo. Teraz są dobrze. I dlatego mi się nie zgadzało. I trzy ostatnie karty mamy. Także wkładamy. No, dzisiaj się zakręciłem i to mocno. I <clears throat> mamy skończone kolejne dwie kategorie. Tak to wygląda. No i co, jeżeli chcecie kupić takie i inne karty, to wpadajcie na Vinted. Moja nazwa to Nikodem Zygmunt. No i co, bez zbędnego przedłużania, życzę Wam dobrego dnia.